Cześć, witam was bardzo serdecznie. Tak nie przewidziało wam się Plants vs Zombies 2. Dokładnie. Nikt się chyba tego nie spodziewał. Jak coś, widzowie, to już mi lepiej, już tak często nie kaszlę. Godzinę jedną gdzieś około nie kaszlałem, ale no dzisiaj koło, żeby się jeden raz kaszlnąć, wiecie no. Dokładnie. Dajmy sobie szybciej, żeby było. Bo ja nie chcę, żeby sam tutorial trwał na odcinku 10 minut. To było trochę bez sensu. O nie, ta flaga. To mi się przypomina, ale nie będę mówił co. Flagę mi się to przypomina, ale nie będę mówił jaką lepiej. Widzowie, lepiej nie będę mówił, jaką tą flagę mi przypomina. Bo lepiej, żebyście też nie wiedzieli. Lepiej, żebyście nie wiedzieli, jaką flagę mi to przypomina. Dobrze, to mam słonecznika, jakbym nie wiedział, o co chodzi, ale dobrze, widzowie. Dobrze, czekajcie, widzowie, tutaj sobie zróbmy dużo słoneczników. Oczywiście na innym telefonie to gram. Bo na tamtym to już ogólnie nakupywałem tych roślinek, wiecie, już tak bez sensu było, że od razu jesteśmy już najlepsi w tą grę. Dodajmy obronę. Dobrze. Pięknie, widzowie. Pięknie się w to gra po roku może, albo kilku miesiącach, nie pamiętam. Te wejście w ogóle się dla mnie mocno zmieniło. To na początku coś się ładuje. Tutaj już chyba niestety musiałem zagrać, ale w sumie to może nawet lepiej. Nie wiem po co. Nie pytajcie. Znowu ta flaga, którą lepiej żebym nie mówił. Mamy ziemnioka. Czy to orzech? Nie wiem. Nie wiem, czy to orzech, czy ziemniak. Ja chyba na to kiedyś mówiłem ziemniak, ale nie wiem. Sadzimy.
O nie. Zombies is coming. Szybciej, szybciej. Dobra, mamy. Mamy hajs. Robimy sobie hajs. Robię hajs. O nie. Dobra, już to nie było. Szybciej sobie dajmy. Będzie lepiej. Nie wiem, że ten... O kurde, już trzy. O kurde, nie. To jakby takie daily robię, jak widzicie, widzowie, bo patrzcie. Kolejny dzień nagrywam film, a rzadko mnie filmy się szczerze robiły. Za co was bardzo przepraszam, widzowie. Po prostu nie chciało mi się chyba robić, ale nie wiem. Six. O, idealnie już zdążyłem. O, mamy ten. Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem, wyrośnięty ziemniak. A, no, potato. Mine. To czyli wojna ziemniaczana, znaczy bomba ziemniaczana, no nie. Gdyby tak kaszlecie, to było w sumie nie wiem tam, a kogo to w ogóle interesuje. To jest piękne, jeszcze patrzę. Patrzcie. Idą ci zombie. Oni są potężni, bo raczej by mieliśmy zrobili szat na grę. Bum, nuke. Walim. Nawet wali nuke. To jest OP nawet, wiecie, widzowie? Szczerze. Aha, bo nawet tego tutorialu pominąć chyba nie można właśnie, bo inaczej tych roślinek nie zbierzemy. O nie! Zjedz ziemnioka. No ta flaga, nie. A więc dobrze. Lecimy. O, mamy kapustę. To kapusta? Czy sałata? Nie wiem. Nie wiem, nie umiem angielskiego zbyt dobrze, a więc dobrze, wiecie. Znaczy może umiem tam, ale nie wiem. O, jest. Dobra, kolejny poziom. A ten poziom kiedyś był, czy nie? Czy mi się wydaje, że go nie było? A może był? Pewnie był w sumie. A no, chyba był, ale nie wiem.
Czekajcie chwilę, widzowie. Nie chciałem na odcinku mocno kaszleć. Wiecie, trochę mi się zakaszlnęło, to zawsze może się zdarzyć. Więc my się zajmujemy lepiej grą, a nie będę mówił i przegram na easy mode. Jakby można powiedzieć, to easy mode, co nie? A tu mamy łopatę. A masz łopatę. O nie. O nie, znowu ta flaga. Dobra, w sumie, no trzeba, musi być ta flaga szczerze w sumie. No inaczej nie będzie fali. A więc mamy, to że się nie odzywałem, kurde. Już jednak tak będzie, że ja cały odcinek zmarnuję na tym. O, tu ten. Coś dobrego. To nie. O, burrito? Zrobi? Pięknie. To jest burrito czy taco? Nie wiem. Taco chyba. Nie wiem. Ja mówię, nie pamiętam. Zobaczcie sobie na odcinku. XD. Widzowie, jak będzie powiedzmy 20 łapek w górę pod tym filmem, to nagrywam kolejny odcinek z Plants vs Zombies 2. Dokładnie. Powiedzmy, tak będzie dobrze, ok? 20 łapek w górę, bo jest już was chyba 195, to jest was aż 195 subskrybentów jest. A więc po prostu jak zostawicie tyle łapek jak to, to wtedy nagram kolejny odcinek. I chciałem powiedzieć, że chyba około połowa procent moich widzów nie subskrybuje tego kanału, więc proszę zostawcie tego suba. Chyba około połowa mnie nie subskrybuje, więc gdybyście zostawili, bo teraz mój cel to jest 200. To te 5 subów brakuje. Co to jest sporo dla mnie? Nie wiem, po co to zrobiłem, ale wolę już to zrobić. Mieć. Nie, szybciej to już się zrobi, dobra. To się opłaca chyba, bo to i tak go oddostanę. Oddostanę. Piękne słowo. A sobie teraz przypomniałem, że jakim ręka już. Jak nie będą mieli ręki, to zaraz zginą. Już sobie przypomniałem.
Ja sobie tu zróbmy moneja. Nawet mamy. Czy zróbmy tu sobie więcej tych roślin? Teraz będzie przypiks. O kurde. Paniu Maju. Nie. Znaczy nie, Paniu Maju nie, dobra. To brzmi trochę śmiesznie mi się wydaje, ale dobra, Paniu Maju. Dobra, nie. Nie będę po rusku chyba na odcinku gadał. XD. A dobra. Jak nie będę gadał po rusku na odcinku. Bo młota i kosę mi dadzą i gwiazdkę jeszcze to będzie dopiero wtedy. Kurde, ciągle to będę zahaczył. Dobra. O, jest mapa. O, tam liść. Pięknie lata. Dobrze, więc 10 minut ten odcinek trwa. My widzowie zdążyliśmy aż tyle zrobić, a to dosyć sporo chyba. Więc my się żegnamy i cześć. I pewnie dzisiaj jeszcze może jeden odcinek, ale nie, jutro nagram. Albo jak będzie 20 łapek w górę, to wtedy nagram, a więc wy się trzymajcie, czekajcie, jeszcze to zrobię. No, jeszcze wam pokażę. No i wy się trzymajcie i cześć.